Drodzy widzowie, dotarliśmy na sam szczyt. Widoki są naprawdę genialne, trzeba przyznać, ale jest tak zimno. 2,5 stopnia. Tutaj macie stację meteorologiczną na samym szczycie. Pico do Arieiro, 1810 metrów. Ślisko jest strasznie, powiem wam. 3 euro na osobę płacicie i idziecie kilometr 200. Mamy odrobinę przerwy od wiatru. Jesteśmy osłonięci tą górą. Tam na górze na pewno wieje strasznie, ale tutaj jest to siwo. Dobra, jesteśmy na takim placyku widokowym. Wow, chytry będzie zadowolony. Dzień dobry, witamy wszystkich. Dzień trzeci, wypraw z petardą. Zobaczcie, jaki piękny tutaj wschód słońca się za mną kreuje. Miejscówka jest naprawdę genialna, na samym szczycie góry. Dzisiaj pogoda dopisuje, nie ma wiatru, nie ma deszczu, więc co?
Śpiewała.
Uderzamy dzisiaj na szczyty.
Witamy.
Witamy. Także dzisiaj mamy w planach z Chytrym uderzyć na ten szczyt Pico Arieiro do Pico Ruivo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Chcieliśmy zrobić dzisiaj lewady, ale zobaczymy. Najpierw idziemy na ten szczyt, bo jest piękna pogoda, więc nie chcemy tego stracić. Wczoraj wszystkie szlaki były pozamykane ze względu na wiatry, które zresztą widzieliście na naszych filmach. Nie zanudzamy Was, ciśniemy, moi drodzy. Mamy nadzieję, że się z nami dobrze bawicie. Jeżeli się dobrze bawicie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję pod filmem. Będziemy mega wdzięczni. Także ciśniemy i zapraszamy na wyprawę na sam szczyt góry. Jesteśmy już w samochodzie, gotowi do następnej wyprawy.
Pico Arieiro
Dokładnie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Założymy się, że tam będzie wiało. Pogoda nam sprzyja przynajmniej teraz, ale zaraz się przekonamy. Zostało nam tak naprawdę 13 minut do celu.
8 km.
8 km.
A tu w ogóle ma ludzi.
Nie ma w ogóle ludzi, co zastanawia nas, czy w ogóle jest tutaj otwarte.
Drodzy widzowie, dotarliśmy na sam szczyt. Widoki są naprawdę genialne, trzeba przyznać szczerze, ale jest tak zimno, 2,5 stopnia, gdzie na dole świeciło słoneczko, było 15-16 stopni samego rana, a teraz jest 2,5. Sobie możecie wybrać, jak tu jest zimno. Może przejdziemy kawałek tym szlakiem. Nie będziemy szli na pewno daleko, bo jest za zimno. Po prostu jest za zimno.
Fajnie jest sprawdzić te lewady, bo tam jest cieplej w
Na pewno jest na lewadach cieplej. Dobra, jesteśmy właśnie top of the top góry. Chytry, jaki sztos. Stary. Petarda, tam są ludzie chytry. Zobacz. Fu, ale wieje.
O, pies, już mam zamarznięte łapy.
Powiem wam, ręce sobie, tutaj się trzeba przygotować to bardzo mocno.
Tamten wariat w krótkich spodenkach.
Krótki spodenkach idzie gościu. Przejdziemy kawałek, żeby wam chociaż coś pokazać. Tutaj macie stację meteorologiczną na samym szczycie. Zobaczcie, Pico do Arieiro 1810 metrów. Z tego, co tu rozmawialiśmy z Polakami, którzy idą właśnie tamtędy, szlak z Pico Arieiro do Pico Ruivo jest zamknięty ze względu na pożary, które w tamtym roku były. Nie doczytaliśmy z tego wychodzi, ale jest tutaj otwarty jeden kawałek, który ma 1200 metrów długości. Więc pomimo tego, że jest zimno, spróbuję wam to pokazać i idziemy. Drodzy widzowie, wyżej się już nie da. To jest już szczyt.
Nie da się już grzej.
Sam szczyt, zobaczcie sobie tutaj. Petarda, naprawdę. Wygląda to genialnie. Ślisko jest strasznie, powiem wam. 3 euro na osobę płacicie i idziecie kilometr 200. Czyli oni powiedzieli, że to jest jakieś 50 minut w jedną stronę. Oczywiście my nie będziemy szli 50 minut w jedną stronę, ponieważ tutaj wieje strasznie wiatr. Ale chcemy wam pokazać chociaż troszkę tych widoków, bo słoneczko przyśwituje, jest petarda, naprawdę. Patrzcie sobie, chmury przychodzą i odchodzą. Ale widoki nie zawiodą. Szkoda, tak jak powiedzieliśmy, że się nie da przejść z samego początku, do samego końca, ale mimo wszystko tak jest dobrze.
Mamy odrobinę przerwy od wiatru. Jesteśmy osłonięci tą górą. Tam na górze na pewno wieje strasznie, ale tutaj jest to siwo. Nie chcemy tego zachwalać. Zobaczcie sami. Mieliśmy już wątpliwości z Chytrym, czy na tej wyspie są jakieś dzikie tereny, które byłyby wolne od domów i tłumów turystów. Także jakbyście przyjechali kiedyś tutaj na Maderę i pogoda wam sprzyjała przede wszystkim, bo wczoraj tutaj w ogóle nie można było wejść ze względu na silne wiatry, to koniecznie musicie zrobić chociaż ten kawałek tego szlaku. Tak jak powiedzieliśmy, reszta szlaku jest zamknięta ze względu na pożary, które tutaj gdzieś były w lato, ale te kilometr 200 jest to konieczność. Widzicie tą kulę tam na górze? I ten budyneczek? Dokładnie tam, stamtąd żeśmy szli. Chmury są, ale słońce również jest. Jest genialnie. A ten szczyt, z którego idziemy na dół, jest teraz właśnie osłonięty chmurami. Dobra, jesteśmy na takim placyku widokowym. Wow, Chytry będzie zadowolony. O Boże. Jest petarda. To jest ta gorsza część szlaku, moi drodzy. Wieje strasznie. Zobaczcie sobie tutaj, moi drodzy, jak to wygląda z tej perspektywy. Jest po prostu bomba. Genialnie. Zielono. Mega fajna przyroda. Już nie mamy daleko. Jakieś faktycznie 100 metrów, jesteśmy na samym końcu tego szlaku. Oczywiście otwartego szlaku. Zobaczcie tam, widzicie tą furtkę zamkniętą na kłódkę. Tam właśnie jest koniec naszego miejsca, do którego idziemy. Czyli dosłownie kilometr 200 i to jest wszystko. Także mamy nadzieję, że wam się podobało. To krótkie w sumie przejście z nami, bo niby trwało, miało to trwać 50 minut, a zrobiliśmy to w pół godziny. Ale chłopaki z petardy zawsze robią szybciej. Chytry powiedział, że musimy iść dotknąć kraty, żeby zakończyć ten szlak. No to dobra, no to idziemy.
Zobaczymy w ogóle, co tam po drugiej stronie tej furtki jest. Może tam jest coś ciekawego. Ale fajnie, że jest słońce, zobaczcie. Są chmury, jest słońce, jest wszystko. Ważne, że nie pada. Ten szlak ogólnie ma 5 km. Cały do drugiego szczytu. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, tylko 1200 jest dostępne. Chytry mówi, że wsadza kija 3-metrowego i mówi, że jest dalej o 3 metry niż reszta. To nie ma 3 metry, Chytry. Oszukujesz. No, teraz jest 3 metry. Dobra.
Idziemy.
Idziemy z powrotem. Właśnie teraz żeśmy sobie zdali z chytrym sprawę, że tak mocno żeśmy zeszli na dół, bo ta ścieżka biegnie na sam szczyt tej góry, po czym się idzie na dół znowuż. A tak to chytry powiedział, byliśmy tak podjarani tymi widokami, że nawet nie zdaliśmy sobie sprawy, żeśmy tyle zeszli na dół. Kochani, czujemy się jak
Zdobywcy Antarktydy.
zdobywcy Mount Everest. Wiem, że wielu was teraz napisze, o czym oni mówią. Oczywiście żartujemy.
No fajnie, patrzę tam jak to
Nie ma za co. Zobaczcie, jak chmury zasuwają. Nie wiem, czy będzie to widać w kamerce, ale zobaczcie, jak te chmury szybko przelatują nad tą górą i zlatują na dół.
Powinno być widać.
Powinno być widać. Dobra, jesteśmy już po przejściu tym szlakiem. Trzeba przyznać, że było naprawdę przyjemnie, bo była odpowiednia godzina, moi drodzy. Bo myśmy tam dotarli na godzinę około 8:30. Na tym szlaku, jak widzieliście, było kilka osób, ale nie było tłoku. A teraz to tam jest zamuła taka, samochód za samochodem, parking full.
Zamuła.
Po prostu ludzie tam idą szlaczkiem jak na Mount Everest. Ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chcecie tu przyjechać, to koniecznie przyjedźcie tu z samego rana, tak?
8:30 to tak.
8 to najpóźniej, bo tu dużo samochodów jechało, jak my żeśmy jechali do góry, to już ludzie zwracali.
No.
Więc jeżeli chcecie zobaczyć słońce i te fajne widoki, no to przyjedźcie koniecznie tak gdzieś 7:30, 8, wtedy macie to, co my widzieliśmy mniej więcej. Jeżeli będzie za wcześnie, no to znowu będzie ciemno. Więc ta godzina nasza była taka, bym powiedział, idealna, nie? Tak, można tutaj przyjechać, jest przepięknie, dziko nie do końca, no bo kupa ludu, ale warto. Warto, tylko że bycie tutaj rano, no nie o godzinie 10, bo o godzinie 10 to już po prostu jest mrowisko. Tyle. Teraz jedziemy na lewadę, zobaczymy, czy nam się uda te lewady zwiedzić jeszcze dzisiaj. Dopiero jest, tak jak mówimy, godzina 10:13, więc mamy cały dzień. Zrobiliśmy ten szczyt, przeszliśmy te 2,5 km w jedną i w drugą stronę razem. Jest ok. Ciśniemy dalej.
Jesteśmy już po szczycie i dojechaliśmy do następnego miejsca, które nazywa się...
Jest znowu rozjechane.
Które jest znowu rozjechane, zobaczcie sobie sami, tak?
<laughs> Ta miejscóweczka.
Samochodów jest po prostu wszędzie. Jak my jechaliśmy tam jeszcze 2 km na dół, samochody wszędzie stoją. I to jest lewada.
Uwaga, nazwa. PR11 Levada dos Balcos.
Dokładnie, tak. Ciężko to spamiętać, aczkolwiek już wiecie, więc idziemy, zobaczymy, co tam będzie ciekawego na naszej trasie. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o wejście na tą lewadę, to jest 3 euro od łebka. Dobra, jesteśmy już na szlaku. Tak powiedzieliśmy wcześniej, 3 euracze od osoby za wstępik.
I wybraliśmy ten szlak, no nie ukrywajmy, że on będzie raczej najfajniejszy, bo tam, gdzie jest zrobiony szlak, no to niestety w tym kraju, na tej wyspie raczej wybierają same laretasy i nie wpuszczaliby ludzi, którzy chodzą w miejsca nie płacąc. <laughs>
Więc idziemy. Jak będzie coś ciekawego na naszej trasie.
Zapytam się, sorry, how far away is the end of this road?
Ooh, no, a half
1 hour, 2 hours? More?
Have an hour?
hour.
Have an hour, okay.
Ah, oh, so nice.
Not far. Okay.
Thank you very much.
Okay, thank you.
Have a nice day, bye.
Okej, wychodzi z tego, że ta lewadka to jest
Będzie jakie miała białe zęby?
jakaś, bym powiedział, pipiduwa.
Ja nawet nie zdążę się rozgrzać, kurde, motoru, nie?
Dokładnie tak.
Idziemy na tą z przewyższeniem.
<laughs> A dobra, idziemy, w każdym razie pokażemy wam, co tam jest i zaraz sobie zobaczycie. Przynajmniej coś.
Jak spojrzałem na jej minę, to ona wyglądała, jakby to było z 10, kurde, godzin chodzenia.
Jakby to było 10 km.
No.
No, a ona po prostu powiedziała, że pół godziny max. Czy dla nas podejrzewam 15 minut, ale dobra. Jeżeli będzie coś ciekawego na tej trasie, to wam pokażemy, bo na razie to po prostu jest ścieżka.
Za 3 euro?
Nic więcej, tak?
No, nic więcej tak.
Dobra, yo. Takie mostki, powiem szczerze, ciekawe. Wszystko obrośnięte mchem, oczywiście widzicie dlaczego. Non stop tutaj pada deszcz, jest po prostu mokro. Takie rzeczki, które sobie tutaj gdzieś płyną. Wszyscy te zdjęcia robią.
Zrobimy.
Dobra, idziemy, nie będziemy czekać, bo to jest szkoda czasu naszego. Wiem, że sobie zdjęcia wszyscy chcą porobić, aczkolwiek ja nie mam czasu na stanie.
O kurwa się wjebałem. <laughs>
No. No. Chcesz toaletę, chytry?
Jest toaleta, no.
Dwójeczka. Bardzo prosta lewada, z tego co widać, bo jest dużo osób, które są, że tak powiem, starszych, w podeszłym wieku, więc nie może tutaj być ciężko. Także podejrzewam, że jeżeli ta dziewczyna mówiła 30 minut, my zrobimy go w 15, bo my idziemy bardzo szybkim krokiem.
Powiem wam tak, jakie jest moje spostrzeżenie. W związku z tym, że ta lewada jest dla 70+, to idę i jestem już znudzony.
Ale tu się dzieje. Co?
O, moi drodzy, jest coś bardziej ciekawego niż tylko po prostu woda biegnąca obok i lasy, tak?
Dobra, idziemy. Fajne.
No ciekawe, no, ale liczę na coś bardziej spektakularnego niż to. Powiem wam to, że te lewady są dla 70+, to naprawdę się nie myliłem. Właśnie żeśmy szli i właśnie ten wiek ludzi, o którym wspominałem, bez obrazy dla nich, bo szacunek w ogóle, że ludzie chodzą na takie rzeczy, jest ich tutaj ogrom.
Paczki są spoko.
No.
Zaraz uciekną, dobra.
No i to jest, moi drodzy, kochani, koniec lewady.
Koniec lewady. Słaba.
Zobaczcie sobie. Ale przynajmniej jest fajna pogoda, chytry. Z tej strony macie to. Góry.
No po cóż.
Dobra, lewada zaliczona. Powiem wam szczerze, 3 euro wyrzucone w błoto.
Lepiej. No.
To jest nasze zdanie.
Tutaj nie polecamy.
Nie polecamy tej lewada numer 1.
PR10.
Nie polecamy. Jeżeli jesteście w wieku podeszłym, owszem, tu jest bardzo delikatny spacerek. A jeżeli szukacie czegoś więcej, tak jak my, no to zdecydowanie nie polecamy tej lewady. Jedziemy do następnej, tak? Czyli ocena od 1 do 10, moim zdaniem 2.
Za co? To jest chyba za te skały.
2 za te skały, które żeśmy przechodzili i ten mostek, pod którym przelatywała po prostu woda. To jest wszystko. Jedziemy do następnej lewady. Yo! Jesteśmy na naszej trasie do kolejnej lewady. I coś nam się wydaje, że z tej lewady będą nici, bo pada teraz deszcz. Zobaczcie sobie. Wyjechaliśmy z tunelu, nie padało. Teraz pada, więc postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na pizzę.
Small one pizza, tomato i mozzarella, calzone alla bomba.
Margarita, please. Thank you. Pizza zakupione. Ja sobie wziąłem margaritkę budżetowo, średnią, 11,25. Pietry sobie wziął Coś w rodzaju pizza ze scalzoni, 13,50. Do tego Coca-Cola chyba dwójeczka, z tego co wiem. I tyle, także jemy i jedziemy do następnej lewady. Dobra, pizzę zjedzone i ciśniemy teraz do następnej atrakcji, którą jest lewada. A najciekawsze jest to, że teraz chmury przeszły, że chmury są, ale nie pada. To jest najważniejsze. Tam wychodzi słoneczko z daleka już, a pewnie za jakieś godzinę znowu będzie padało. Więc tak jak ludzie mówią, ta wyspa zdecydowanie jest wyspą, która ma dużo różnych wersji pogodowych. Raz pada, raz świeci słońce, raz mgła, raz wieje. Dobra, w każdym razie zastanawiamy się, co tu jest z tymi bananowcami, bo one są dosłownie wszędzie, każdy je hoduje.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Zastanawia nas fakt, czemu tu wszyscy hodują banany. Na każdej posesji bym powiedział, tak?
No tak, czyli wychodzi na to, że banany są najbardziej opłacalnym tutaj produktem na wyspie.
No, to jest w ogóle ciekawe, no nie? Każdy skrawek zieleni, który tutaj gdzieś się znajduje, u kogoś na posesji, to nie ma ogródka, tylko ma banany. Zobacz. Może w kamerce tutaj widzicie, jak jedziemy, tu nawet po prawej stronie, waszej pewnie lewej. Chytry wam tutaj zrobi shota i wam pokażę, że tu wszędzie są bananowce, wszędzie. Zobaczcie, po lewej, po prawej, każdy jeden skrawek zieleni to bananowce, tak? Zobaczcie, prawa, lewa, wszędzie bananowce. To jest po prostu jakaś mania hodowania bananowców. Jeżeli w ogóle wiecie, dlaczego ludzie hodują tutaj tylko bananowce, to napiszcie w komentarzu, bo nas to ciekawi w ogóle.